W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Firma zarządzająca siecią bankomatów Euronet przeprowadziła 18 czerwca akcję protestacyjną, ograniczając limit wypłat gotówki do zaledwie 200 zł na jedną transakcję. W ten sposób firma chce zwrócić uwagę na zbyt niskie opłaty, jakie może pobierać za swoje usługi. Przy ulicy Spychalskiego na terenie Poznańskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji powstanie nowa multisportowa hala. Będzie to całoroczne miejsce do uprawiania sportów, które zimą zmieni się w lodowisko. Ruszają wybory ławników na lata 2024-2027. Rada Miasta poszukuje 93 sędziów społecznych. Aby zostać ławnikiem, trzeba mieć ukończone 30 lat i nie więcej niż 70 lat. Trzeba mieć polskie obywatelstwo i korzystać z pełni praw. Ławnik musi mieszkać w Poznaniu przynajmniej od roku. Madalina to miejsce dawnej zajezdni tramwajowej, które nadal przyciąga poznaniaków za sprawą wydarzeń kulturalnych i imprez rodzinnych. W sobotę 22 czerwca rozpocznie się Fantastyczna Madalina. To cykl letnich spotkań, które będą odbywały się przez całe wakacje od wtorku do niedzieli.